No ja przede wszystkim chciałem podziękować chłopakom za, za ambicje, za wolę walki, za zwycięstwo. Pierwsza połówka w jakiś sposób pod jakąś kontrolą naszą i cieszę się właśnie to, co tutaj trener powiedział, że my odwrotnie po niestrzelonym karnym gdzieś weszło takie chyba, nie wiem, chłopaki chcieli pomóc Rafałowi, żeby coś z tego rzutu, rzutu rożnego wyszło i agresywnie weszli. Super Wojtek, kapitalna wrzutka Rafała zresztą i, i cieszę się, że ta bramka padła i ta pierwsza połówka była dość dobra w naszym wykonaniu i dużo pewnych rzeczy było to, co sobie mówiliśmy przed meczem, aczkolwiek ja wiem, teraz mogę mówić, ustalaliśmy i później chwała, że w czasie meczu chłopaki potrafili realizować pewne, pewne rzeczy, które sobie ustalali i to dobrze dosyć wyglądało momentami. Natomiast w drugiej połowie, tak jak trener powiedział, no odważnie zaatakowali naszą drużynę R O W i, i, i mieli przewagę zdecydowanie. Tutaj skupiliśmy się, widzieliśmy, mieliśmy kłopot z odebraniem piłki, z utrzymaniem przede wszystkim tej piłki i, i skupiliśmy się bardziej na takim troszkę, można powiedzieć, przeszkadzaniu, szukania kontry. W momencie, kiedy przecież R O W przeszedł na trzech obrońców, też Wojtkowi już dałem odpocząć i, i tutaj Max Kowal, Max Kowal yy, troszkę mógł przytrzymać tą piłkę w przodzie, czy Peter Hoferica też ofensywny, świeży wszedł i liczyliśmy na tą kontrę, nie ukrywam. Udało się, aczkolwiek mamy dużo do, do zastanowienia się, do myślenia, dlaczego ta druga połówka no, nie była dobra i to od samego początku, bo rozumiem, jeśli w siedemdziesiątej, osiemdziesiątej gdzieś brakuje sił, natomiast to od początku zagraliśmy słabiej, to jest do przeanalizowania w tym tygodniu.